Tylko ja mam zapinany koszyk, mam lepiej.
Co? No, on nawet nie jest taki brudny, patrz.
Wyciągasz go.
Wydawał się bardziej.
Ile go nie używasz?
Z półtorej roku? No nie wiem, ja w pierwszej klasie, przecież on nawet nie ma tego. Powietrza, nic.
Łączymy.
Tak, koszyk. Połóż to. No dobra, to zaniosę, będę wiedzieć, gdzie to jest przynajmniej. Albo weź to zanieś. A już dawno na nim nie jechałam.
No widzę. Szmatkę mokrą tam masz na kaloryferze, tego przybij sobie.
Gdzie?
No tu jak wejdziesz, nie? Stópka jest taka źle ustawiona trochę. Trochę taka powinna być.
Ja sobie mogę pojeździć trochę.
No. Możesz tu pojeździć, no.
Tak mi czoło święci. Ja go nie czyściłam od czasu, kiedy on był jeszcze w tym. I go cały u... I on
Co ja mam zabrać? A, czapkę z daszkiem.
Przecież słońca nie ma, Olga.
Jest słońca.
No sobie włączam. Zaraz na kamerce, nie? Otwierajcie bramy! <laughs> Jakieś odgłosy?
No bo ja się boję, nie jest pierwszy. Ja nie wiem, gdzie to się dzieje.
Ja też nie wiem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej, ja myślałem przez chwilę, że to jest kloch. Ja pierdolę. Ja bym chciał powiedzieć przez chwilę coś głupiego, ale mówię, dobrze się kapłem w ostatniej chwili, nie? <laughs>
Co my tam robić?
Jedziemy, cytryna. Ty w tej czapeczce to nieźle wyglądasz. Czemu nie zapiąłeś tego?
Co? To już mam.
Żeby ci tam muchy wpadały, zrobiłeś?
Ja żeby się chciała potem zostawię. Będzie o wiele
O, Dorota, jak to jest jechać na rowerze po tylu latach?
Dziwnie.
Dziwnie.
No.
Masz wygodne
Jesteśmy przewadzili.
Co?
Jesteśmy przewadzili.
To. Skąd wiesz?
Nie słyszałam.
Tak, ja nie słyszałem. Przez co masz takie wielkie uszy?
Jezu, Rafał!
Nic nie słyszałem.
Tam będzie taki górek mocny i będzie tak
No nie, jak wracałam do szkoły.
A dzisiaj, nie teraz.
podskoczyć
Nie, nie dzisiaj.
No tata, musisz się przygotować, bo będzie takie wielkie podskoczenie.
Olga, powinnaś mieć tak ustawione lusterko, żeby mnie tam widzieć. Widzisz? Widzisz.
No widzisz.
Tylko trochę popalcowane masz, ale dobrze.
Zawsze, zawsze.
Serio?
A jak się jedzie? Fajnie?
No, to lubię ten rower. Chyba.
No jest dość wygodny.
No jakiś przyłapany, ale jakiś...
Wyprostowaną pozycję masz, ja do tego chcę kupić Mileni i sobie zamówiłem już, tak jak ty masz, ten mostek kierowniczy masz regulowany, widzisz? Możesz go odchylać.
Mhm.
I takie coś właśnie do tych rowerów. Mogę sobie go wtedy będę mógł sobie tak, o, i podnieść do góry i odchylić w moją stronę. Będę mieć bardziej wyprostowaną pozycję.
Trochę
Choć ta nie jest zła, nie? Nie jestem pochylony na nim, nie? Na tym moim jak jadę teraz.
Nie. W miarę nie.
W miarę tak, nie?
No.
Tylko jak jedziesz kilka godzin już, to to tak lepiej siedzieć jak ty masz. O, tak, nie?
No. A ja chciałam taki zawsze rower.
Wyprostowane. No. <laughs> To jest nasz sygnał.
I zawsze ja bez, bez dzwonka.
<laughs> A jeszcze tego nie mam, muszę sobie ten zamontować.
tyle
Ej, nie włączyłem sobie jazdy na...
Tyle kilometrów trasą.
Masakra, nie włączyłem.
No tylko na trosę teraz?
Co?
No tylko na trosę teraz?
No Olga chce tam się pobawić, a potem sobie możemy pojechać jeszcze gdzieś tam tą y, ścieżką rowerową w dół tam, nie?
Nie wiem, nie jechałam.
Co?
Nie wiem, nie jechałam.
To ci pokażemy. Tam była przecież osy i jechali w dół.
Nie jechałeś tam nigdy.
Możemy tata do Pszczyny.
Jezu, mieszkasz tu, a ty nie, nie prostych dróg.
Tata, możemy do Pszczyny.
W ogóle wiesz, co się dzieje na piasku?
Nie. Ja teraz żyję tychami. Może jak się na tychach dzieje.
Możemy do Pszczyny jechać. Tata, możemy do Pszczyny jechać?
No to chcesz na trailolkę czy na pszczyny?
Najpierw na plac zabaw i tam
No dobra, to jedźmy na plac zabaw, ja sobie zrobię tam parę podciągnięć.
i potem będziemy jechali na Pszczynę.
A potem możemy tak. Jeden.
Ale nawet nie, legalnie.
No tak nie wolno.
Zaraz ty tak chodzisz? Przez to?
Przechodzisz tak przez szlabany? Tak nie wolno.
No właśnie.
Jak jest się sekundę przed pociągiem, to można.
Co?
Nie.
Tak?
Okej, kto zjeżdża pierwszy?
Ja nie zjeżdżam, bo tam dupą za zajadę.
Nie.
Oj tam, oj tam.
To daj rączkę.
Rączkę i rączkę.
O, ale się walno.
Dasz radę?
Tak no.
Nagrywam cię.
Okej. Jak ja dawno tu nie byłam.
Dobra, dawaj, ja teraz.
Serio?
No a co?
Serio, ty też?
Nie, nie zjeżdżam.
Ja mam nagrywanie. A, mam? Mam.
Nie zabij.
No to teraz ja chcę cię przeprowadzić. No, siadaj. Uważaj, piesek! Potem ty tak mnie, okej?
<laughs> I co teraz? I co teraz?
Poczekaj.
<laughs>
Nie.
Dobra, dobra, ja zejdę.
Okej, ale ty mnie przeprowadzisz, okej?
Mhm.
W warowni są te jeszcze, nie? Takie.
Też są? A były tam, no.
No wtedy to byliśmy tak tam chodziłem.
Oldzia, ja cię teraz odepchnę, będziesz szybciej jechać, dobra?
Okej.
Weź coś siąść fajnie. No siadaj. No, czekaj. No elegancko.
Tak do nie szło.
Ty się nie puść. No.
Jeszcze daj! Ej, tata!
No, no co?
Chodź!
Dobra, Dorota, zjeżdżasz?
Nie, nie zjeżdżam.
Zjeżdżaj!
No dawaj raz.
Nie zjeżdżam. Zjeżdżajcie.
Dobra. To jeszcze zjedź raz i jedziemy dalej.
No. Okej, ale po chwilę.
Ja nie chcę piasku w dupie.
No, pakuj, pakuj, bo idziemy papa.
Gdzie idziemy? Na lody.
No. Mm. Lody sobie w domu zjemy mamy. Ech.
A pojedziemy do Pszczyny, do parku.
Pojedziemy do, do parku?
Nie wiem, no możemy jak chcesz.
Chcesz? Możemy jechać.
No i to jest obojętne.
Możemy jechać. Światła mamy.
Ale musimy po picie.
Pić mi.
Musimy popić.
Co? Nic, nic.
<laughs> To w ogóle nie ma obciążenia.
No bo to swoją wagę dźwigasz.
Jeszcze przez przełożenie jakieś. To, to tak jakby w ogóle.
Ciocia, ja...
Musiałbym ważyć chyba dwieście kilo, żeby to mieć jakiś problem mi sprawiał.
Myślałeś ją?
Co?
Myślałam, że będziesz wyciskała na klatę.
Ja dlatego sobie spróbuj.
Żebym ja wyciskała na klatę, to ja muszę iść na siłownię i wziąć te.
To jest lekkie dla mnie, lala.
Nie. Zobacz. Ciężkie.
To jest ciężkie. No co ty? To jest lekkie.
Ciężkie.
Ty jesteś ciężka.
To, to, to jeszcze mnie dodaj na to.
Ty siadaj na kolanka, no.
Ej.
No, no, no. Siedzi. Ej, kamera, no, fajnie. No! Dalej jest tak w miarę.
Dobra, to poczekaj teraz.
Dobra, dobra, idź, bo mi tą kamerę co obijesz, babo.
Dobra, to ja też chcę.
No jesteście obydwoje.
Ja znikam do krzaku. Dobra, ja idę tu sobie.
Twoja kamerka się zaraz rozładuje.
Daj kamerkę, daj kamerkę. Hej.
Nagrywa.
Dobra. Jedziemy na wycieczkę. Bierzemy misia w teczkę. Jedziemy na wycieczkę. Bierzemy misia w teczkę. No. Ja chcę na lody do Pszczyny. Będziemy jechali przez tory.
Idziemy do samego parku?
Ja chcę na lody.
O, nie.
Tak, na lody, na lody.
Co, ciężko, ale?
Trochę. To będziesz musiał mnie pociągnąć.
I pod tą górkę będzie tak jakby z górki.
Teraz musimy się trzymać razem.
Ale mogę podcią- pociągnąć, będzie na holu.
Nie, ja chcę na holu. Ja będę chciała na holu. Zajmuję hol. A już tu jedziemy, dobra?
No to no.
No okej.
Mhm. Nie, tu, bo tu jest dla chyba którzy wracają. Wiesz? Nie marudzę. Dorota, wiesz co, jak byliśmy ostatnio w Pszczynie i ty byłaś na spacerze z mamą, to ty mnie trzymałaś. Jak ja byłam jeszcze mała. Ty mnie trzymałaś, jak byłam jeszcze mała. Nie, ale po prostu mi chodzi o to, że kiedyś mnie trzymałaś i mi pokazywałaś, co tam jest wyżej. A mama mnie brała do wózka. I byłaś słodka. Nawet. Dorota, jestem daleko od ciebie. Uh.
Jedziemy, chodź, bo nikogo nie ma.
Fajnie. O, by Dorota się boi, że puszczam pedały.
Tak?
No.
Cyka się?
No, cyka.
Że puszcza pedały?
Tak. No i trudno.
Idziemy.
Patrz, jak tu jest pięknie. Dorota, chcesz tu fotę?
Nie byłam włosy spięte.
No i?
No i wyglądam okropnie w spiętych włosach.
Otwarta budka z lodami.
O, Olga, lody sobie w domu zjemy, bo mamie będzie przykro. Z mamą se zjemy.
No dobra, a mogę chociaż rurkę z kremem?
Tu se pojeździmy w kółeczko zrobimy, co?
Ale mogę rurkę z kremem tylko.
Nie, Olga, w domu lody. A chyba że potem loda nie będziesz jadła.
No.
Olga, w prawo.
Kółeczko robimy, Lalo.
Fajny mówię.
Ej, a ty nie wiedź we mnie.
Ja co?
I co, wracamy? Co, Olga, robimy?
Idziemy na ławkę lady?
No to chodź. Na ławkę lady.
Nie wiem, co ona chciała.
I też nie wiem. Na kółko jakieś idzie zrobić. Tak?
Jeszcze do fontanny.
Panny.
To fontanny.
A one nie działają, Olga.
Chodź, jedziemy.
Widziałem?
No przecież przyjeżdżaliśmy koło nich.
Ty, ty, ty. Może przejedziemy tak parkiem jakoś i wrócimy, nie?
No to jedź pod zamek, w sensie jedź tam.
Gdzie?
Ty na zamek!
Tam?
Nie, no prosto.
A, to jest zamek. tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty. Ja cię...
A zobaczymy tu, na tych schodach.
Nie wejdziesz, bo są zamknięte. Nie wolno.
Mieliśmy z Mileną zdjęcie ze ślubu tu, no.
Naprawdę?
Naprawdę ci mówię. A tu na tym łańcuchu też.
To wiem.
Lepiej mnie to.
To co, tak? Jakoś przez park? No to chodź. Pamiętasz, który to był zjazd? To było tu, nie? Nie. Kurs do domu już mamy. Bo się robi ciemno i chłodno. Popatrz, jakie jabłodzie, jakie jabłodzie. Jeszcze tego brakuje na placu.
A przecież to już jest.
Tak? Nie. Łabędzi nie mamy chyba, nie? Oldzia tam będzie pod górę, dasz radę?
Nie wiem.
Jak coś, to cię na hol wcisnę, co? Chodź, bo nie ma auta, chodź, jedziemy.
Każdy robak do mnie dobija.
Ja też. Mm, a ile zjadłem już. Mniam.
No właśnie ani jednego na szczęście.
Pyszne. Ale Oldzia jest duży już. Ja wiem, kiedy mogę. A ty jak nie chcesz się wywalić, to lepiej nie rób. Oldzia, holujemy? Uhuhu.
Już ci nie ma kultury.
Kto chce mojego ogonka? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Fajny ogonek masz. Zmęczona.
Chcesz się podholować? Tak? Tylko jak dojdziemy do góry, to musimy odpiąć. To jest droga.
Uh, Dobra. One, two, three.
A nie przeszkadza ci ten, ten?
Co?
Nie przeszkadza ten? Koszyk?
Okej.
Do puszczy.
Okay. Bo ja się tak zabałam.
I co ona to trzyma w rękach?
Nie, o kierownicę. To co, podjeżdżamy tam.
No.
Tu przeprowadzimy najwyżej ten kawałek, bo jesteśmy pod prąd, nie?
No nie powiesz, naprawdę? Jakoś to było.
Okej, otwieram. A, jest otwarte, dobra. No. No, patrz.
Aha, bo Wiktor siedzi tu. Wiktor, podnieś ten worek, co tu leży.
Worek. Ja, on nie może. dwadzieścia trzy. dwanaście kilometrów.
Czekaj, ja wprowadzę pierwsze auto.